Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Tajemniczy Białystok. Miejmy nadzieję, że zostanie on kiedyś uznany za legendarny. Dlaczego? Ponieważ dziś zajmiemy się legendami Podlasia. A zaczniemy od tej chyba najbardziej znanej, dotyczącej powstania Białegostoku. Zapraszam. Przenosimy się do wieku czternastego. Podlasie należało wówczas do Wielkiego Księstwa Litewskiego, którym władał wielki książę Giedymin. Swoją drogą Giedymin był dziadkiem niejakiego Jogajły, czyli po prostu Władysława Jagiełły. A jaka rozrywka była wówczas ulubioną rozrywką wszystkich władców? Polowania. No i właśnie raz wielki książę Giedymin ruszył na łowy. Aż nagle w ciemnej Puszczy Bielskiej, czyli w dawnej części Puszczy Białowieskiej, ujrzał jelenia. Albo tura, albo jakiekolwiek inne zwierzę, ale liczy się to, że Giedymin ruszył za nim w pościg. I tak go ścigał, i ścigał, gonił, aż go pod wieczór dogonił. A miało to miejsce nad niewielką rzeką. Najbliższy zamek był w Surażu, więc Giedymin kazał rozbić namioty w miejscu, w którym się znajdował, czyli właśnie nad wspomnianą rzeką. I tu zbliżamy się do sedna sprawy. Jak tak sobie facet leżał i odpoczywał, to pomyślał i powiedział sobie coś takiego. Czysty Białystok. Można by nad nim dwór myśliwski założyć, albo i wieś nawet. I w ten sposób powstał Biały Stok, który z czasem przekształcił się w Białystok. Swoją drogą kiedyś czysty Białystok, a dziś możemy tu znaleźć choćby cegły. Naszą wycieczkę przenosimy teraz do Puszczy Knyszyńskiej, a konkretnie nad leżące tutaj jezioro Komosa. Niegdyś w pobliżu tego miejsca mieszkało dwóch braci, Rudobrody i Zbyszko. Zbyszko był osobą, którą dziś nazwalibyśmy niezłym imprezowiczem, zaś Rudobrody był raczej skryty i bardzo nieśmiały. No i właśnie ten Rudobrody pewnego dnia tu nad brzegiem jeziora Komosa zobaczył pewną dziewczynę i od razu się w niej zakochał. Dziewczyna miała na imię Helena. No i wiadomo, Rudobrody mógł zagadać, potem wzięliby ślub, no i żyliby długo i szczęśliwie.
Tylko ta wrodzona nieśmiałość nie pozwoliła chłopakowi na takie odważne działania. Pech chciał, że tę samą Helkę jakiś czas później poznał Zbyszko. Para się od razu w sobie zakochała i zaczęli z sobą chodzić. A Rudobrody cierpiał i nie mógł na to patrzeć, więc najpierw postanowił, że popełni samobójstwo. Potem stwierdził, że owszem, zabije, ale nie siebie, tylko swojego brata. Rudobrody zaczaił się w miejscu, gdzie Zbyszko miał spotkać się z Heleną. Gdy usłyszał kroki, ścisnął w dłoni kamień i uderzył swoją ofiarę. Okazało się, że nie był to Zbyszko, tylko Helena. Rudobrodego już więcej nikt nigdy nie zobaczył, a z wyspy, która znajduje się na jeziorze Komosa, po dziś dzień podobno można usłyszeć przeraźliwy krzyk lub ciche łkanie. Jeśli chcecie, aby w następnych odcinkach pojawiły się kolejne legendy Podlasia, zostawcie łapki w górę i dajcie znać w komentarzu, że chcecie więcej legend. Oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku.